Zostałem zainspirowany do tego, aby zacząć czytać księgi Salomona, Księgę Przypowieści i Księgę Kaznodziei Salomona. I czytając tą szczególnie pierwszą księgę, doszła do mnie jedna rzecz o mądrości, że mądrość to nie jest żadna cecha. To nie jest nic, co da się wyszkolić. Mądrość to jest osoba, to jest Jezus Chrystus. I po prostu mądrość mieszka w nas. Mądrość ma też swoje rzeczy, które lubi, że tak powiem. Lubi, na przykład tam jest określone słowo karcenie. No to do mnie doszło, to chodzi po prostu lubi słuchać autorytetu. To jest ważne, że jak Jezus Chrystus, który mieszka w nas, on przez całe swoje życie, jak był na ziemi, to on był w 100% zależny od Ojca. On był cały czas pod autorytetem. On nie był jakby samodzielny, tylko w 100% zależny od Ojca. My tak samo jesteśmy przede wszystkim od Ojca, ale też na ziemi mamy swoje autorytety. I przez to, że mądrość mieszka w nas, po prostu możemy ją budować, bo tą mądrość trzeba też budować. I też jedną bardzo ważną rzecz, która do mnie doszła, że w ogóle wszystko, co jest nam potrzebne do życia, to mamy w Jezusie Chrystusie. Nigdzie indziej. Tylko tutaj.
Amen, amen, amen. Amen, kochani. Kto jeszcze chce się czymś podzielić?